Siemanko, chcieliście więcej odcinków z grania i śpiewania, więc oto on przed wami. Jeżeli macie jakiś pomysł i chcecie, żebym zagrał jakąś konkretną piosenkę, to napiszcie o tym w komentarzu pod filmem. No a co chcesz więcej?
No i żeby cieplej było.
To ja was zaraz rozgrzeję moim śpiewem i... No, no, jeszcze takie...
Tak z tego Lata, lata, mało lata.
A co umiesz zagrać?
A co trzeba?
No sobla.
O soblu umiem piosenkę. Ty mnie chciałaś, a ja nie, w twoich oczach gubię się, więc nie każ mi się prosić na kolanach. Ciągle kontrolować chcesz, ale to nie rusza mnie, bo tylko kunia boję się. Usta ma malinowe, a ja mam łysą głowę, chcę z tobą lowę, lowę nie będziesz żałowała. W drogę, w drogę wsiądź na mnie jak na rower, zaśpiewam ci jak Sobel i będziesz zakochana. Tak to lata, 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 lata. Wsiadaj mała w Mercedesa, a nie Fiata. A ty głupia, głupia, głupia mało lata. Dziadzia z wąsem, ale możesz mówić tata. O, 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 o. Tak to lata, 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 lata. Wsiadaj mała w Mercedesa, a nie Fiata. A ty głupia, głupia, głupia mało lata. Dziadzia z wąsem, ale możesz mówić tata. O, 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 o.
Brawo, jak pan ma na imię?
Dziękuję.
No. Pięknie.
Dzięki, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie coś tam, coś tam na lirze. Last Christmas I gave you my heart, but I gave you no coś tam to very next day. Jeszcze wam coś takiego mogę zagrać. Historia z mojego dzieciństwa to jest, coś mi się przydarzyło. Kiedy byłem małym chłopcem, to dostałem prętem po jajach. Uhu! Kiedy byłem trochę starszy, to dostałem prętem po jajach. Uhu! Prętem, prętem, prętem po jajach. Prętem, prętem, prętem po jajach. Prętem, prętem, prętem po jajach. Prętem. Uhu! No to od razu z dedykacją dla sąsiadów. Mój sąsiad wstaje rano i wypija kawę, nieświadomy tego, że nad nim mieszkam ja, a ja mieszkam właśnie nad tym sąsiadem. Nieświadomym tego, że nad nim mieszkam ja. Andrzej, popatrz górę, ja pomacham ci o górę. Andrzej, popatrz górę, Andrzej, popatrz górę. Andrzej, popatrz górę, ja pomacham ci o górę. Andrzej, popatrz górę, Andrzej, popatrz górę. Andrzej, popatrz górę, ja pomacham ci o górę. Andrzej, popatrz górę, Andrzej, popatrz górę. Popatrz górę, Andrzej, popatrz górę.
Dziękuję bardzo.
Zajebiste.
Dzięki wielkie.
Również dzięki.
Dzięki. I co myślicie? Taki. Znaczy mam jeszcze inną, bo to więcej nie napisałem, bo to piszę z takim tym. Niemową to on mi to właśnie pisze. Za mną jest portal, który łączy Lublin z innymi miastami. Widzimy na żywo ludzi z innych miast. Idę coś im zagrać. Był kiedyś taki zwyczaj, że żeglarze na żaglowce, jak nie mogli zabrać żon, to zabierali owce. <laughs> Jej! <laughs> Cześć, słuchajcie, potrzebuję recenzji, bo piosenkę napisałem.
Sorry.
English, Rammstein, AC/DC, Rammstein.
English. AC/DC, yeah. Do you know something about?
How in the hell? How in the hell? How in the hell? How in the hell? On the how in the hell? Whatever you want, everything for you, my love. Żyły kiedyś w Anglii kozy tak wspaniale tresowane, że w rzemieśle zastąpiły każdą kurtyzanę. Hejha, kolejkę nalej, hejha, kielichy wznieśmy, to zrobi doskonale morskim opowieściom. Był kiedyś taki zwyczaj, że żeglarze na żaglowce, jak nie mogli zabrać żon, to zabierali owce. Hejha, kolejkę nalej, hejha, kielichy wznieśmy, to zrobi doskonale morskim opowieściom. Nago, nago na gondoli jakaś para się całuje. Wiatr gondolą lekko buja, ona trzyma go za ramię cały dzień i cały noc. Nie chodź mi nigdy masz chrypkę. Nie chodź mi nigdy masz chrypkę, bo przeziębisz sobie ucho i na starość będziesz głucho cały dzień i cały noc. To może przez to właśnie. Przepierdoliłem kupę siana, przepierdoliłem cały świat. Po co wam krzesło? Komu za... A, no w sumie to racja jest tak.
Siedzieć na śmietniku. A pan nie ma krzesła, a ja mam krzesło.
No właśnie, ja czasem biorę do autobusu tylko, jak w godzinie.
Ty nie podrywasz dziewczyn na...
Chłopaków ja tylko.
Co?
No, coś ty myślał. Tak masz na imię?
Tosia.
A chachary żyją i gorzałkę piją, z góry spoglądają, wszystkich w dupie mają. Jedna baba w Ameryce miała cyce jak donice, a chachary żyją i gorzałkę piją. Bardzo, proszę bardzo, zapraszamy na koncerty, na wesela, stypy, polecam się.
Wizytówkę pan ma?
No oczywiście, proszę bardzo. Proszę bardzo, o.
I w ilu grają? Pan sam?
Jak, a to jak się chce, mogę i sami solo. Dzisiaj taki film nagrywamy, jak śpiewam ludziom.
Aha.
No, tam proszę pomachać. <laughs> No. Miłego dnia. Bo to już jest koniec. Nie ma już nic. O właśnie. Jesteśmy wolni i możemy iść pić. Tak? No. To co na koniec życzymy sobie?
Nie wiem.
Zdrowia, szczęścia, pieniędzy. Pozdrowić możecie kogoś. Pozdrawiamy, dajcie znać, jaką piosenkę mamy wam zagrać kolejną.
Miłego życia!
<laughs> Co tam?
Kurwa, przechujem, nie?
<laughs> Dzięki.
Normalnie. Szacunkiem, nie?
Dzięki wielkie.
Ej, cieszę się, że mogę cię na żywo zobaczyć.
Ja też się cieszę.
A je!
Dzięki. A teraz to może powinien i do papieża zadzwonić.
Tutaj było zgłoszenie, że jakiś pan z gitarą, no od razu żeśmy wiedzieli, że to pan przy Galerii Centrum.
Ale to nie jest żaden powód do legitymacji, bo żeby legitymować, no to trzeba łamać jakiś przepis. Tu nie ma żadnego przepisu łamanego.